Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale J K T T K Official. Ostatnio na live, który odbył się na Instagramie, jeśli cię tam nie ma, koniecznie to nadrób. Jedna z Was zaproponowała, żebym stworzyła filmik foodbook doritowy. Doritowy foodbook. I tak, bardzo mi się spodobał ten pomysł i dzisiaj zaczynamy. Mamy poniedziałek, sprawdzam dokładnie. Poniedziałek piętnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Musiałam się zastanowić, jaki mamy rok. Oj, coraz gorzej z tą główką. Także no, zaczynamy z poniedziałku z kolacją. I tak, zrobimy to w ten sposób. Jak coś, to jestem boso. Bo ja chodzę po domu boso. Tylko przestawię troszeczkę. Opa, hej. Mamy czysty, cudowny i umyty żłób i mamy też psiutka. Cześć, psiutkuś. I kolację zaczynamy zazwyczaj od... Poniedziałkowa kolacja jest zazwyczaj taka sama. Chyba że zabraknie mi któregoś z komponentów. Tu mamy owies czarny, mieszankę owsa czarnego z żółtym, czy tam z białym, nie, z żółtym. I ja jej daję bardzo mało owsa, ponieważ y, nie potrzebuje ona dużo energii. Także no, owsa mało. Ciap! Mamy pierwszy komponent, jej! Następna rzecz, czyli musli. To jest musli z, z, z Equine NutriPlan. I od razu mówię, że poszczególne składniki będą się zmieniać. Tak ono wygląda. I to nie jest pudełko oryginalne. Musli jest w worku dwudziestokilowym. Jest to musli Master Formuła Classic. Jest to uniwersalna pasza dla wszystkich koni dorosłych. Dory już jest dorosła, mimo że jest młodziakiem, to jednak jest już dorosła. Jest to dla koni z nietolerancją owsa, dla koni z lekką lub średnią pracą i reagujących nadpobudliwością przy standardowej, standardowej dawce owsa. Nie ma tego ostatniego u Dori, totalnie nie ma, ale ja jej zamówiłam takie musli po prostu, żeby nie dawało jej dużo energii, bo jak już mówiłam, przy owsie nie potrzebuje dużej ilości energii Dorita, tylko po prostu chodzi mi o cały skład tego musli. E, po prostu jest cudowny, składniki analityczne, cała energia brutto jest dość niska, ale na przykład makroelementy, wszystkie takie rzeczy, e, czyli wapń, potas, magnez, sód, e, mikroelementy, żelazo, miedź, cynk, mangan, seler, witaminy A, D, E i C, które są po prostu w tej paszy, uzupełnią mi niedobory tego wszystkiego, co jest w samym owsie, ponieważ sam owies się nie nadaje jako jedna, jedyna pasza. Niestety, ale nie. Po prostu nie zapewni wszystkiego. Tutaj mamy, oczywiście z najlepszego sklepu świata jeździeckiego, Nuba Candy Coconut. The coconut nut is the big, big nut. If you eat too much, you are very fat. Podobno zaśpie-, zaśpiewam to źle. I to są zwykłe, najzwyklejsze kokosanki jakby dla koni. I to jest, e, taki jakby smaczek, tak? Tak jak, jak, jak sugeruje nazwa, candy. E, I to jest miazga z kokosa, otłuszczona miazga z kokosa i spokojnie ludzie też to mogą jeść, tylko znajdę mały smaczek. Ja, ja ogólnie kokos kocham. Mm. <laughs> Tylko problemem z tym kokosem jest to, że jest strasznie suchy i muszę po nim pić dużo wody, ale ja po prostu kocham. I to jest jako taki dodatek smaczkowy dla Dori zawsze, bo aktualnie nie mam niestety jabłek, bo są pieruńsko drogie, tak samo jak marchewki. I po prostu na razie Dori nie dostaje. I ona tych, y, kokosanek zawsze dostaje tak na oko. Jeżeli chodzi o ilość musli, stosunek musli do ilości owsa, to zawsze to jest mniej więcej pół na pół. I teraz moje kochane rzeczy, czyli wszelkie próbki z High Loftu. Ogólnie te wszystkie cze-, próbki, jakie mam, e, nie są jakby stałą częścią paszową u Dori. Stała część paszowa u Dori to jest to. No może po, oprócz kokosa, ale ogólnie tak to jest. E, ja się zawsze staram jakoś urozmaicać dietę Dori. Zawsze staram się ją zaskakiwać. Tu mamy próbkę saracenu i ja te próbki daję po prostu po trochu. Raz i dwa. Daję po trochu po prostu, e, co i raz zmieniając jakby próbkę, żeby Dori zaskoczyć nowym smakiem. Ponieważ uważam, że konie niech też czerpią radość z jedzenia. Kolejna próbeczka. I to są witaminy, również z tej samej firmy co Musli, czyli Equine NutriPlan. I one są bardzo, bardzo mocne. I teoretycznie, e, taka właśnie szpatułka powinna być chyba na sto gram konia, ale ja daję jej trochę, ponieważ Dori jakoś nie wiadomo ile, dużej ilości witamin nie potrzebuje. Teraz część ziołowa. Mam ziele maliny i ziela maliny jej nie daję, e, ponieważ ona na razie, sprawdzałam ostatnio, czy chce ziele maliny i nie chce jeść, e, maliny, więc po prostu jej nie daję. Rumianku jej daję, ale tak bardziej, e, profilaktycznie, na zasadzie, że rumianek ma właściwości łagodzące i po prostu chodzi mi o to, że ona ma dość dużo ugryzień, e, po owadach i po prostu, żeby to się szybciej goiło, mniej swędziało i tak dalej, i tak dalej. E, ogólnie zawsze jeszcze dodaję czystek, ale po prostu mi aktualnie go zabrakło. Tutaj mam pokrzywę własną zbieraną i też, e, Dori ją chce jeść i ją daję. I ja to robię na zasadzie takiej, że wszystkie liście, Dori nie chce jeść nigdy łodyg.
Kruszę. Łodygi zostawiam sobie w ręku. Suszona pokrzywa już nie parzy, od razu mówię. I łodygi sobie zostawiam, ponieważ łodyg, tak jak mówiłam, Dori jeść nie chce. Przytulię czepną też również własną zbieraną, ale jej Dori na razie nie chce jeść, nie chce jeść, więc jej nie dodaję do paszy. Ogólnie będzie filmik o koncepcji baru ziołowego, jak to tak naprawdę powinno wyglądać, bo nie tak jak ja teraz pokazałam. E -e. Będzie o tym filmik, ale jeszcze chwilę, jeszcze chwilę muszę się poduczyć trochę na ten temat. I tak, brakuje nam jeszcze jednego składnika poniedziałkowego, ale to Wam pokażę później, jak go przygotuję. I ogólnie tak, owies i musli oraz właśnie jakiś smaczek typu kokosanki albo jabłko, marchewka. To jest taka totalna podstawka i do niej właśnie dodaję jakieś różne tam inne witaminy czy komponenty, komponenty. I Dori na śniadanie praktycznie dostaje samą taką podstawkę. Pokażę was, Wam wstępnie, jak to wygląda teraz, bez tego jednego ważnego składnika poniedziałkowego. No wygląda kolorowo, przyznacie. Biało, żółto, zielono. Ale zaraz to zepsujemy, spokojnie. Okej, moi drodzy, ostatnim składnikiem poniedziałkowej kolacji jest glut. Glutek, siemię lniane. I tak Dori raz w tygodniu, głównie w każdy poniedziałek, dostaje siemię lniane. Razem z tymi wszystkimi rzeczami wymieszam, mieszam, mieszam. Dori za siemieniem nie za bardzo przepada, od razu mówię. Ale w nią wmuszam to siemię, bo dzięki temu grzywka rośnie jej szybciej. Ma ładniejszy ogon, sierść ma, ma ładną, kopytka ma jeszcze ładniejsze niż ma i nawet kowal chwali. Więc tak, dodatkowo siemię lniane ma też troszeczkę właściwości przeczyszczają, nie przeczyszczające, no tak, troszeczkę tak, ale chodziło mi o, o właściwości odpiaszczające. Tak samo jak mesz, więc to jest fajne. Jeżeli chodzi o poniedziałkowe żarełko, to tyle. Jutro Wam pokażę, jak wygląda każde dorczełowe śniadanko i tak naprawdę to już połowę będziemy mieli z głowy. No. I na długo też, bo owszem, lubię żywienie, lubię zmieniać troszeczkę coś w żywieniu Dori. Jednak zbyt częste jakby zmiany i zbyt drastyczne zmiany w żywieniu nie są dobre dla przewodu pokarmowego koni. Dlatego raczej podstawka, czyli owies i musli zostanie to, totalnie takie samo. Za chwilę Wam pokażę, jak wygląda ten worek z musli.
Zostanie takie samo, ewentualnie będą się zmieniać po prostu smaczki, jakieś dodatki, próbki z Hayloftu, z Hayloftu. Wiem, że jeszcze Sandra ma mi swoje próbki z Hayloftu oddać, bo ona nie ma komu dać, to oddaję Dori. Więc naprawdę bardzo fajnie. Dziękuję Ci, Sandrusia, z góry. W środę się widzimy. Znaczy, jak Wy to oglądacie, to już na pewno mam te próbki i na pewno Dori połowę już zżarła. Ale no. I na pewno będziecie się też pytać, czy Emilka, Ty dostajesz te próbki, bo jesteś ambasadorką? Nie. Wy też możecie dostać te próbki, wystarczy zrobić jakiekolwiek, jakiekolwiek zamówienie w, w, w sklepie jeździeckim Hayloft e, i dostaniecie próbki. Oczywiście ilość próbek e, zależy od e, wielkości zamówienia. Ja na przykład ostatnio zamówiłam sobie naprawdę spore, miałam zamówienie i dostałam olej w sprayu e, do pastowania e, siodeł od Overhorse'a, który kosztuje nawet sześćdziesiąt złotych, więc wow! I to nie była jedyna próbka, to trzeba podkreślić, więc tak, warto. A my widzimy się jutro, czyli we wtorek.
Dzień dobry, zapomniałam do Was gadać i tu już wsypałam owies i musli, czyli robimy śniadanie, mamy wtorek i po prostu pokażę Wam, jak wygląda taki standardowy posiłek Dori bez meszu, bez yy, siemienia lnianego, także tak, mamy już podstawkę, czyli owies i musli. Już dodałam tę kokosankę od Nuba Equi yy, i dzisiaj, by urozmaicić trochę smakowo żarełko Dori, dodamy próbkę yy, jakiejś tam paszy yy, w granulacie. I dodamy jej troszeczkę tylko. Takie dwie łyżeczki. Takie dwie łyżeczki jakiejś nowej paszy totalnie koniom nie, zas- nie zaszkodzą, ponieważ jest to za mała ilość po prostu, a zawsze jakoś smakowo coś jednak zdziałają. I tak to wygląda na koniec i zaczynam dać Dori papusiu. Opa. Chodź Dori, będziemy papusiać. Znaczy ty będziesz papusiać. Brudasku, masz. O nie, poczekaj, źle powiesz. O, już. No tak, trzeba było się rzucić. Przecież cię nie karmię, od wieków cię nie karmię, tak? Nie karmił nikt konia.
Okej, moi drodzy, mamy czwartek, czyli ostatni dzień i dzień kolacyjny. Dlaczego ostatni dzień? Ponieważ piątek, sobota i niedziela wyglądają dokładnie tak samo jak śniadania Dori, więc no nie ma nic w sumie ciekawego. I jak wygląda czwartkowa kolacja Dori? Tu mamy, moi drodzy, już zaparzony mesz kokosowy od Nuba Equi. I to się nazywa Nuba Hawaii Mash, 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 Mash. I tylko uwaga dla wszystkich ludzi e, e, mających konie chcących kupić ten mesz. Najpierw weźcie próbkę tego meszu, ponieważ dostałam informację, że nie każdy koń lubi ten e, mesz e, właśnie od Nuby. Czy Dori lubi? No spoko jest, Zje, no zje po prostu. Jak to mówił mój tata, wełna nie wełna, aby dupa była pełna. Ale oczywiście mesz to nie wszystko. Ja do meszu nie dodaję żadnego owsa, nie dodaję musli, dodaję takie bardzo proste, lekko skła- strawne składniki. I dobrze ogólnie wyszło, że dzisiaj dostałam, dostałam zamówienie moje z książkami od Hayloftu i razem z zamówieniem dostałam właśnie Flex z Overhorse'a. Ja na Instagramie już tłumaczyłam, że jest to po prostu taki jakby suplement diety dla koni, takie uzupełnienie diety dla koni, e, które są na przykład po urazach, które są stare, które potrzebują po prostu wsparcia stawów, e, chrząstek, e, po prostu całego układu kostno-szkieletowego. Dori nie jest ani stara, ani po kontuzji, ale jest młoda, jej ciało dalej się rozwija e, oraz przyjęło jakby nowe obciążenie w postaci jeźdźca, więc jak najbardziej dla niej to będzie ok. I to posiada taką fajną, wygodną miareczkę. I teraz jak tą miareczkę używać? Tu mamy całą jakby... Mam brudne paznokcie, od razu mówię. Chciałabym pokazać, jak to wygląda. Widzicie, mamy tu całą jakby gramaturę na tym. Nie pachnie to ładnie, od razu mówię, ten flex nie pachnie ładnie. I po prostu napełniamy tą część, tą malutką część po prostu naciskając. Ja Wam za chwilę pokażę. Ogólnie, żeby to użyć, trzeba trzydziestu jakby mililitrów dziennie na konia. I ja sobie wlewam i spokojnie to się nie wyleje, jeżeli to przelejemy. Mamy dwadzieścia pięć i teraz nalewamy sobie pięć. Po prostu nalewamy ściskając. Jak widzicie, z jednej strony się podnosi. Gramaturkę mamy do dziesięciu, więc to będzie mniej więcej tyle. I to jest trochę takie oleiste. Tego się w sumie nie spodziewałam, ale spoko. Wylać, wlać, zakręcić i to tyle. I ja to po prostu będę podawać Dori właśnie ze względu na to, że jest młoda, że dopiero wchodzi jakby jeszcze w dorosłość. To, że ma trzy lata, to nie znaczy, że jej szkielet się już w pełni ukształtował, bo nie. Szkielet konia się kształtuje w pełni w wieku sześciu, mniej więcej siedmiu lat, a w wieku czterech osiąga dojrzałość jakby tą wzrostową, więc jeszcze sporo przed nami, także będę ją suplementować jak najbardziej. Oczywiście coś słodkiego, bo coś słodkiego musi być ewidentnie u Dori. I oczywiście to znowu to są kokosanki od Nuba Equi. Ja je kruszę i daję zazwyczaj jej taką garść. Jak widzicie, jest ich niestety coraz mniej. Tu mamy kolejną próbeczkę, żeby było mnie widać. I to jest próbka również z Hayloftu. Proszę bardzo. I to jest w formie granulatu i ja dodaję te próbki do każdego, do wszystkiego. Raz, dwa. Ale to jeszcze nie wszystko z próbek oczywiście, bo mam ich naprawdę sporo, bo mi się uzbierało, ponieważ dostałam z zamówieniami.
Składałam jedno, <laughs> składałam ostatnio dwa zamówienia, jedno przyszło mi jakby na dwie raty i w obu tych zamówieniach właśnie, w tym jednym zamówieniu dwie raty dostałam próbki, zamówiłam też książki, dostałam do tego próbki razem z tym właśnie czymś tam z Overhaul, z Flexem oraz Sandra, Sandrusia oddała mi próbki, które ona dostała, ponieważ nie ma własnego konia i stwierdziła, że da Dori. Także próbek nazbierało mi się sporo. Tutaj mamy witaminy z NutriPlan i je dajemy tylko i wyłącznie jedną miareczkę. Znaczy to zależy od konia, ja daję miarkę. To kolejna próbka ostatnia, czyli z Jarowi Classic, Jarowa Equinox. To są po prostu witaminki takie ogólne, jakby tak można powiedzieć. Jestem już cała moja ręka jest w meszu. I ich daję też troszeczkę, ponieważ mam już inne witaminy. Ostatnia rzecz, jaką tu jest dodawana, czyli marcheweczka. Ja kroję na plasterki, tak żeby Dori ich szukała, żeby szukała sobie smakołyków w paszy. Dodatkowo muszę kroić jej, znaczy muszę, chcę kroić, ponieważ Dori bardzo często ma tak, że, <clears throat> że jak jest jakiś za duży kawałek, na przykład jabłka albo marchewki, to ona go wyciąga, przegryza połowę, reszta jej jakby wypada na ziemię i ona potem to depcze. Więc ja wolę dać jej mniejsze kawałki, a żeby zżarła i nie zdeptała. I wygląda to totalnie tak, jakbym nic nie dodała poza marchewką, ale jest tu, jest tu sporo rzeczy, jak widzieliście. Ja naprawdę dodawałam tutaj, a nie gdzieś na bok. I jak dla mnie wygląda to bardzo mało apetycznie.
Dobra, moi drodzy, jeżeli chodzi o foodbooka, to tak naprawdę tyle. Jeżeli będzie się coś zmieniało, będę wprowadzała coś zupełnie nowego do e, Dori żywienia, to oczywiście będziemy ten foodbook co jakiś czas po prostu e, ponawiać, tak? E, tak, żebym mogła Wam pokazać, jak to u mnie wygląda oraz żebym też po prostu po jakimś czasie mogła wrócić do tego, jak kiedyś karmiłam Dori i czy będę widziała jakieś różnice, czy robiłam jakieś błędy, bo takie rzeczy są naprawdę bardzo fajne i też kiedyś Wam będę mogła pokazać, jakie robiłam błędy i jakich Wy nie róbcie. Mam nadzieję, że nie robię żadnych, ale na pewno jakieś robię. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Bardzo serdecznie zapraszam Was do opisu, gdzie zobaczycie wszystkie, dosłownie wszystkie linki do komponentów, e, poszczególnych komponentów e, Foodbooka Dori. Oczywiście oprócz owsa i marchewek, bo nie, w sumie też Wam podam źródło, skąd je mam. <laughs> Nie, owsa nie, bo nie wiem. <laughs> E, zapraszam Was na Instagrama, naszego Instagrama i no cóż, jeszcze raz bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie i na razie.